Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio mnie bardzo długo nie było, ale teraz już nagrywam. Gramy sobie dzisiaj w Tycoon na Robloxie, w którym no, budujemy statek. Ulepszymy sobie te rzeczy. Tutaj lecą nam takie kosteczki i jak one tutaj wpadną, no to dostaję pieniądze. Dobra. Mogę tu. O, jeszcze to mogę kupić. Mam nadzieję, że ten statek, no, uda nam się w tym odcinku zrobić duży. O. I mam nadzieję, że Wam się też ten odcinek spodoba. O. O, a co ja kupiłem? Bo dokładnie nie widziałem. Fontanna. A. Teraz ciągle nie patrzę, co jest ten. Co mogę kupić, a czego nie mogę. Co by się opłacało. No, dobra, no okno. Będę szedł, jak ta strzałka mi... A nie, tutaj nie mogę. Powiem Wam, że to jest chyba pierwszy raz nagrywam Tycoon, jak przychodzę na moim kanale. Bo nie pamiętam, żebym wcześniej nagrywał. O, rośliny. A właśnie tam w tym miejscu, tu będzie chyba się, będę tutaj zarabiać, a tutaj będę tak się rozbudowywać, że pokoje, różne takie rzeczy, więc najpierw bym to rozbudował jednak, no bo to dzięki temu będę miał więcej pieniędzy, szybciej będę zarabiać, no i będę mógł to szybciej też budować. Czy to już jest... Aha, czyli to już tutaj mamy chyba skończone. Z tego, co mi się wydaje. No i teraz zarabiamy o wiele, wiele więcej. Znaczy o wiele, wiele. O wiele więcej, bo no. O. Fajny tygrys. Ściana. No nic, w każdym razie... A to mnie? Co? Aha, czyli tam coś jest jeszcze. Dobra, to idziemy. Jestem ciekawy, co może się tutaj... Co może być dalej w tym tajkunie. Bo tutaj... O, właśnie, jest już. Bo tutaj się tak nie pokazało i się tak zaskoczyłem, ale no mamy.
Mam nadzieję, że to do zabierania pieniędzy będzie gdzieś tam w późniejszym, znaczy w dalszym etapie gry, bo nie chcę tak tu ciągle przychodzić, bo to by było męczące. Ja pamiętam, że kiedyś jak grałem w jeden Tycoon, to ciągle musiałem chodzić. Budowałem tam taki wieżowiec i musiałem ciągle chodzić na dół, żeby zabrać pieniądze. Ach. Wymęczył mnie ten Tycoon, ale go przeszedłem jednak. Dużo się starałem i dużo wtedy też, no dużo grałem. O, uwaga, nie, jeszcze nas na to nie stać. O, teraz nas stać. Dobra, idziemy. Okej, i teraz ile będziemy zarabiać? No nie policzę tego tak szybko, no ale dużo, dużo. A tutaj coś możemy kupić, nie? A to? A nie, bo to jest przystań. Nie wiem, bo tam było jakieś przystań 1, enter i no. O, okno. Jak fajnie. Wow, licznik? Jestem ciekawy, co to jest to wow licznik. U, no, dużo. Czyli tam już chyba skończyliśmy z tego, co mi się wydaje. Tak, bo tam są już tylko za Robux. A tu co? O! O! To tu są jakieś portale. No, jestem ciekawy. Ławka kuchenna. Ach, przycisnąłem się. A tu co? O! Światełka, fajnie. Znaczy, kuchenka. Nie wiem, po co tutaj przyszedłem. Przeszedłem. Aha, nie. Mogę? Mogę już kupić. Zatycz. O, dużo tego. Teraz zbieramy na to ulepszenie 6, a później na to ulepszenie 7. O, u. No nic. Jeszcze, bo to jest ile? To jest za ile? 39, 7, okej. 700. 37, 39, 700. Dobra. No tam na razie nie idę. O, już mogę. Tak? No, już mogę. A ta woda coś bije? Wow, ale podskoczyłem.
Wow. A sprawdźmy, co jest... Gdzie to było? A, tam. Bo tam jest jakieś czarne coś. I ja nie wiem, co to może być. Tak się zastanawiałem. Ale to wygląda tak kształtem... Nie wiem, co to może przypominać. Chociaż w sumie chyba bardziej będzie sensowne płynąć tam, niż skakać. Co? Nie wiem, co się działo. Czyli... Nie wiem. O! Aha, czyli to jest coś od innego gracza, dobra. Okej. Nie, bo... No i teraz tam wrócić. No nic, no wracam, wracam. O! Aha, to ma... To jest głębsze. A, to jest na... A tam co? A, bo to jest to. Jestem ciekawy, ile będę miał teraz pieniędzy, bo długo mnie... Znaczy, no, w miarę długo mnie nie było. Nie. Nie wiem czemu, ale ciągle mi się pokazuje to powiadomienie. Uuu, 70 tysięcy. Dużo. Tutaj? Nie. Nie. Znowu. I... Nie. O, teraz mogę. Dobra. Idziemy. A na ulepszacz 7 mnie nie było stać. A ja już ulepszacza 7 nie kupiłem? Przypadkiem. No nic, idziemy tam, żeby kupić podłogę. Ale najpierw ulepszenie tam nie doczytałem. Podłoga znowu. Ściana 1. Ściana 2. Długie okno. Drzwi. Długie? Tak, długie. A tam on, <laughs> ten obraz. Fajne obrazy mam tutaj. Podobają mi się. Drugie okno. To dziwnie wygląda, że ja mam tyle pieniędzy tutaj po lewej stronie tak naprawdę. A tutaj za jakieś 5000, za 2000, za 4 rośliny, numer 3, lodówka, ściana środkowa.
No, nie wystarczy mi. Teraz już bardzo dużo zarabiamy. Poczekamy, aż będę miał 100 tysięcy i mamy. 100 tysięcy, 2. Nie wiem, jaka to jest waluta. Ale mówmy na to, że to jest... Nie wiem. Dach. Akwarium. Skały. Ryby. To jest raczej delfin. Znaczy, delfin nie jest rybą. Nie wiem. Ja nie wiem, czy delfin jest rybą. Krzesło. O, fajne. Czy tutaj... Nie. Nie. Czyli nic nie możemy kupić. To pieniądze. Jestem ciekawy, znaczy ja wiem, że ja to powtarzam kolejny raz, ale bardzo jestem ciekawy, ile na tym odcinku uda mi się zrobić. Wydaje mi się, że delfin to ssak. Ale pewien nie jestem. O. A, coś tam. Okno, dywan. Uuu. Fajny telewizor. Podoba mi się. Kanapa, okno, stół barowy, akwarium. Barowy? Tak, barowy. Schody, że na górę, okej, fajnie. Znaczy, bo na dół to... Na dole jest... O, tam coś się pokazało. Uff, zatycznik 8. No, dużo kosztuje, ale kupimy to. Właśnie tak się zastanawiam, co to jest, bo ja w to mogę właśnie wejść. A to co? Nowy kod po polubień. Aha, okej, fajnie. A ile brakuje? Brakuje tylko 3 polubienia. No nic. Ile jeszcze nam brakuje? Nie mało. O! To zostanie nam tylko 1000. Ale dobra, no. Zatycznik.
O, ulepszacz 8 i zatycznik 9. A to zatycznik, mi się wydaje, że to ulepsza te kostki, z których ja mam chyba tylko 13% tajkuna. Tam na środku, na górze mi pokazuje. Wydaje mi się, że tak. O, schody. I co? I teraz ja tam patrzę na górę, czy to się z procentami zmieni, jak będę kupować. Bo jestem ciekawy, od czego to jest, bo jak tam poszedłem zobaczyć, co to jest, no to widziałem, że miałem 6, czy tam 7, chyba 6. No i niech mi się powiększą te procenty. No nie. O, następne rybki. Boże, delfiny. O, jest! 14%. Czyli jednak, no to prawda. A czemu to leci w górę? Jeszcze raz. Jaka piękna animacja. No i później staje w miejscu i znika. I pojawia się znowu tutaj. Ach, jak cudownie, jak pięknie. Tam to kosztuje, to będziemy mieli już. Nie. Aha, bo to jest 8 tam. No to... Nie. A, znowu to. A to? O, a dużo. To może chyba raczej zajmę się tym tutaj domem. Tutaj mamy to, tutaj zabieramy pieniądze, tutaj mamy, o, lotniskowiec. Ale no, to jest za Robuxy. Czy tu mogę, jak tu usiądę, to się dostanę, wow, przez okno się dostałem do domu. Znaczy przez ścianę tak naprawdę. No, przenikłem przez... Przeniknąłem czy przenikłem? Przenikłem? Przenikłem, tak, przenikłem. Uuu. Dobra, to za chwilę będziemy już mieli tamto. Więc powiem wam szczerze, że szybko się rozwijamy. I czy to już będzie koniec? Nie, jeszcze jest ulepszacz 9 i zatycznik 10. No, zatycznik. A ja tak przystałem i tak się zastanowiłem, czy to jest na 100% zatycznik, czy za... Nieważne.
No. Jakbym szybciej tutaj biegał. O, krzesła. Za 43 tysiące. Fajne krzesła. Następne pieniądze. No i idziemy tutaj do mojego, znaczy na parter, bo pierwsze piętro, o, no, nieważne. Tego się nie spodziewałem. No nie, no naprawdę. Tylko 10 tysięcy mi brakowało. Czy 9. Nie. No, nie wiem, jakoś tak. Dobra, to sobie znaczy no, ulepszę. Chciałem powiedzieć ulepszę, ale nie. Kupię to. Ten zatycznik 9. To było, nie, to było ulepszenie 9, przepraszam. To tutaj jest zatycznik 10. To mi jeszcze nie wystarczy. Wow, jak szybko ten księżyc się pojawił. Znaczy zniknął. Miecz? O. O. No nic. Tak. Co? Dobra. Nie. Ja myślałem, że to jest za ten. Za co? Za 3000... Nie. Za 320. To było za 370. Nie. Nie, nie. Ja naprawdę nie wierzę. Za 530 mamy jeszcze tam ulepszenie 10. Ale na razie zajmę się tym. Dobra. Drzwi. Dywan, ściana. Okno, łóżko, ściana. Dobra, ile? No to jeszcze chwilę poczekam i tam będę miał... No. Kliknij, aby zaprosić. Nie masz. O, mam już 17%, ale fajnie. Czy to już będzie ostatnie? Wydaje mi się, że tak. Tak, to będzie ostatnie. Na szczęście. Tu by się jakieś ściany przydały. Czy to będzie tak normalnie? Bo nie wiem. Powiem wam, że ten domek, no ładny, ładny. Mamy tutaj miecz 2. Ja chcę na samym początku skończyć to na dole. Wszystko, co jest, i pójść na górę. Bo nie. Bo no najszybciej będzie teraz zrobić dół i później zrobić górę. Bo no.
No. A tu chociaż po drugiej stronie? Nie. Ściana. Za 98 tysięcy pieniędzy. Minus 25% na tym koszyczku. Nocna lampka, ściana następna, dywan, dach i duża półka. A to by się nie przydała duże okno? Czy tam już było okno? Jest okno, jest. Dobra. Na szczęście. Bo tam można wypaść przez to. No. Mamy 18%. Wow. Wow. Już prawie mam milion. Powiem wam szczerze. O, jest milion. 1 milion. Jak to ładnie wygląda. No nic. Tutaj na razie skończę. Okno. Aha, to ja myślałem, że to będzie całe okno. Duża półka. Biuro. Kominek. O, krzesło, rośliny 6 i telewizor. I czy to jest cały pokój? Tak, to jest cały pokój. Ściana. No i to już mnie na więcej nie stać. Wow, jak to tam migocze. A że jeszcze noc jest. No i ja teraz, jak mnie tutaj nie ma przy tym miejscu, gdzie dostaję pieniądze, jak mnie nie ma, to ja tam zarabiam milion. Ładny posąg. Taki oryginalny. Okno. O, ściana szefa? Czy ja dobrze przeczytałem, że to była ściana szefa? Ech. I teraz nie mogę tutaj przeskoczyć. No w sumie. Czy nie, nie mogę. Ale mogę tu przejść. A ile? No tak jak wam mówiłem, jak mnie nie ma, to zarabiam prawie milion. Dobra. Ech, a jak zaczynałem tutaj, to rzeczy były za darmo. Znaczy za darmo. No, bo jeszcze przed odcinkiem tam zbudowałem rzeczy za darmo, żeby to... Czyli te, gdzie lecą mi te kostki. O, tutaj mogę wyjść. Tylko czy to... No nic.
Aha, no teraz to tak, no. Wow, no powiem duże, duże. Lampy, ładne. To najpierw bym skończył ten pokój. No i później bym robił tamte rzeczy. Ale tak. No, moi drodzy. W tym odcinku to na tyle. Bardzo się cieszę, że oglądałeś do końca albo oglądałaś. I o, oho, co ja odkryłem na sam koniec odcinka. No nic, dziwne to, ale tak. No, dziękuję, że obejrzałeś lub obejrzałaś to do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!